Dobry Państwu, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i za możliwość udziału. Przepraszam Państwa, że tak nie w pełnym wymiarze, ale tak jak Państwo jesteście specjalistami, korzystacie z naszej strony, jesteśmy, mam nadzieję, w tym kontakcie takim elektronicznym, więc wiecie, że dużo się u nas dzieje. Jesteśmy dzisiaj po południu migrujemy platformę zamówień, także cały weekend mamy pracowity. I co trudnego się ma wydarzyć, to się na pewno wydarzy, bo <laughs> zawsze się tak darzy, ale na szczęście zmieniamy dotychczasowego dostawcę usługi. Jestem przekonany, że nowy będzie lepszy. Zaczynamy od poniedziałku też pilotaż w Krajowej Izbie Odwoławczej, jeśli chodzi o elektroniczny protokół. No i też w dniu dzisiejszym żegnamy się z dyrektorem generalnym, więc musimy przekazać sobie zadania urzędu. Więc tak samo jak u Państwa, u nas też zawsze coś się dzieje. Ja chciałem te moje dzisiejsze wystąpienie skoncentrować w takich dwóch obszarach, które mam nadzieję, że będą dla Państwa najbardziej interesujące, bo tak jak Państwo widzicie, dyskusje na temat poszczególnych przepisów, poszczególnych rozwiązań możemy dyskutować spośród wielu tych przepisów, wybrać zagadnienia do dyskusji. Myślę, że każdy z nas będzie miał inny pogląd na temat każdego rozwiązania, w zależności czy od rodzaju zamówienia, czy w zależności od tego, czy jesteśmy po stronie zamawiających, wykonawców, czy po stronie wykonawców wygrywamy, przegrywamy i tak dalej, prawda? Więc tutaj te zagadnienia, one są bardzo ciekawe, kazuistyczne i tutaj myślę, że trzeba przez nie przechodzić w konkretnej sytuacji. Natomiast myślę, że z Państwa punktu widzenia pierwsze zagadnienie, które chciałbym Państwu przybliżyć, to tak jak w roku 2019 budowaliśmy to prawo zamówień publicznych, gdzie to było w takiej formule transparentnej, we współudziale z państwem. Te wszystkie zagadnienia były z państwem dyskutowane, omawiane, udzielane odpowiedzi itd., itd. I wówczas się zobowiązaliśmy, że po tych dwóch latach obowiązywania PZP dokonamy jego przeglądu. Więc ten czas nastąpił, my już dokonujemy tego przeglądu, mamy spotkania z poszczególnymi interesariuszami, już mieliśmy pierwsze spotkania, wpływają do nas pisma z propozycjami zmian w PZP. W poniedziałek, wtorek mamy kolejne dwa spotkania z kolejną grupą interesariuszy. Więc tutaj zbieramy od Państwa, od Was jako tych takich użytkowników dnia codziennego te uwagi, co można poprawić, co można usprawnić, co Państwu lepiej zafunkcjonuje i oczywiście te rozwiązania i propozycje, które są przez Państwa sugerowane, one później zostaną poddane takiej ocenie powiedzmy 360 i zobaczymy po prostu z każdej strony, bo oczywiście w jednym kontekście dane rozwiązanie pasuje, ale w innym kontekście ono nie pasuje, bo pewne rzeczy psuje. A druga kwestia, o której chciałem Państwu powiedzieć, to kwestie związane z elektronizacją w zamówieniach publicznych, a więc To, co się już wydarzyło, no to Państwo wiecie, cały czas jesteśmy w procesie tych już elektronicznego ofertowania. Natomiast kwestie tego, co dalej, co my planujemy jako urząd, w którym kierunku wyczuwamy, że będą się rozwijały te potrzeby. Natomiast zanim przejdę do tych dwóch zagadnień, to no nie byłbym sobą, jakbym troszkę się nie odniósł tutaj do dyskusji ekspertów, z której bardzo, bardzo się cieszę. Natomiast mam już po kilku latach doświadczenia w byciu jakby organem i przyglądaniu się tym problemom z różnych stron, mam takie nieodparte wrażenie, że czasem nie ma sensu czegoś psuć, tak? Czyli mówimy o tym, że przykładowo 90% wolumenu ilościowego zamówień odbywa się w tych procedurach otwartych, a więc czy w przetargu nieograniczonym, czy w wariancie pierwszym trybu podstawowego. I czasem jak dyskutujemy, mówimy: Jezus, dlaczego nie ma tych innych wariantów więcej wykorzystanych, dlaczego nie korzystamy z negocjacji, tak? No nie korzystamy, bo nie macie Państwo takiej potrzeby. Dlaczego prezes urzędu ma Państwa zmuszać do tego, żebyście nagle korzystali z tego, tak? Bo prezesowi będzie ładniej we wskaźnikach 20-18%, tak? No nie. Skoro Państwo nie macie takiej potrzeby, skoro ten tryb, który Wam się sprawdza, który stosujecie do tej pory, on się Wam sprawdza, to go stosujecie. Oczywiście, jak się przyjrzymy, dlaczego są stosowane te 10% innych trybów, jest stosowanych dlatego, że w tych trybach podstawowych Państwu coś nie wyszło i chcecie spróbować, albo właśnie przedmiot zamówienia jest innowacyjny, chcecie spróbować. Dlatego, ale dopóki coś funkcjonuje dobrze, dopóki mam dobre buty, to nie kupuję nowych. Tak? Dopóki przykładowo pan mecenas Grzegorz Czaban grał w kosza kiedyś. I dopóki mu wychodził dwutakt na prawą rękę i zdobywał punkty, to nie zmieniał tego, nie grał na lewą rękę, tak? No bo dopóki zdobywam punkty, to tak gram. Robert Lewandowski, dopóki jest napastnikiem środka pola i dostaje piłki, strzela bramki, no to nie wycofuje się na swoją połowę i nie rozgrywa, tak? Ciągniemy temat, dopóki on jest skuteczny. I tak samo u państwa. Ja przyznam z mojej perspektywy, bo uczestniczę w tych dyskusjach i oczywiście no, jestem zwolennikiem trybów negocjacyjnych, rozmów i tak dalej, ale tam, gdzie nie ma takiej potrzeby, no to po co tracić czas, po co tracić inne kwestie. I mi się wydaje, że rzeczywiście taki jest chyba charakterystyka i taki jest potencjał naszego rynku zamówień publicznych, że te 80-90% zamówień są po prostu powtarzalne. My rok w rok robimy to samo, Rok w rok nie oczekujemy, że nagle będzie jakaś solanka wymyślona, innowacyjna i tak dalej. Tak? No nie mamy takich oczekiwań. Chcemy mieć coś zrobione dobrze, standardowo, tak jak idziemy do szewca, krawca, chcemy mieć, no nie chcemy mieć super najwspanialszego garnituru za 1 000 000 złotych, tak, dla siebie, tylko chcemy mieć wygodny, dopasowany, poprawiony. Jak gdzieś tam chudniemy, to się poprawiamy, jak się nam poprawia, to też się poprawiamy, tak? I tyle, ale nie mamy oczekiwań, więc ja przyznam szczerze, taki jest mój punkt widzenia jako kiedyś praktyka, a teraz organu, że tam, gdzie to jest dobrze i skutecznie, to na siłę nie ma co poprawiać, bo myślę, że się tylko popsuje, a wszyscy w zamówieniach publicznych wiemy, że z jednej strony funkcja pieniądza jest bardzo ważna, żeby coś było tanio i sensownie, ale z drugiej strony funkcja czasu. My w zamówieniach publicznych nie mamy czasu i do państwa często jak trafiają zamówienia, one już są spóźnione, bo komórka inicjująca wszczęła za późno. I to państwo jesteście tym ostatnim podmiotem w tej procedurze udzielania zamówienia i to na państwu się później skupiają te opóźnienia poprzedników. Tak? I ja to rozumiem, to jest jakby normalne. Dlatego u was nie ma czasu na eksperyment. Jeżeli coś funkcjonuje dobrze, działamy dobrze. Jeżeli coś nie funkcjonowało dobrze, wtedy zmieniamy. Tak? I myślę, że taka powinna być kolejność. I ja się takimi zasadami kieruję. Prawda? Dobrze jest mi z moją żoną, no to nie zmieniam na drugą. No po co mi to, prawda? No, proste. A teraz, drodzy Państwo, przejdę już do zagadnienia merytorycznego. Tak jak powiedziałem, rozpoczęliśmy rozmowy i debaty, dyskusje i tak dalej. Chcemy zrozumieć państwa, państwa zamawiających, państwa wykonawców, gdzie macie problemy, co wam przeszkadza. Jedna rzecz, z której jestem bardzo zadowolony. Nie ma na razie postulatów takich, które mówią, takich zasadniczych, esencjonalnych, tak, że potrzebujemy jakichś esencjonalnych zmian. Takich postulatów nie ma. Są postulaty, gdzie mówią, nie wiem, no tu przesuńmy, tu w 117 zróbmy większą fakultatywność, w procedurze podstawowej, w drugim wariancie dopuśćmy większą elastyczność przy negocjacjach, ale nie ma czegoś takiego, że rezygnujemy z jakichś trybów, wprowadzamy nagle nowe tryby, wprowadzamy nagle jakieś sposoby takie cudowne, ozdrawiające funkcjonowania. Tego nie ma, więc ja się z tego cieszę, znaczy się, że te rozwiązania i te debaty, które były wcześniej przeprowadzone, zaowocowały. Natomiast z tych pozostałych kwestii, myślę, takie ciekawe postulaty, które padają, to są po pierwsze zmiana wysokości progu stosowania prawa zamówień publicznych. Ja się z tym postulatem w 100% zgadzam, uważam, że trzeba nad tym rozważać. Nie chcę Państwu powiedzieć, czy to powinna być kwota 150 tysięcy, 170, 180, 200, ale taki postulat pada, jako urząd się z nim zgadzam. Idę dalej, jako urząd pytam Państwa, czy może rozdzielić ten próg. Inny próg dla dostaw usług, a trochę wyższy na przykład dla robót budowlanych. W części krajów za granicą tak jest. Więc takie pytanie Państwu zadajemy i Państwo odpowiadacie na tych spotkaniach, że tak.
Czasem też zadaję Państwu pytania, czy nie zrobić też automatycznej waloryzacji tego progu. Zamiast tam co 2, 3, 5 lat się zastanawiać, czy próg taki jest adekwatny, czy nie. Skoro zamawiający mają wprowadzić automatyczną waloryzację, tak, czy przewidzieć klauzulę waloryzacyjną, to może i my w zamówieniach wprowadźmy taką klauzulę waloryzacyjną, że ten próg dzisiaj 130 tysięcy będzie się waloryzował. Więc to jest pierwszy rodzaj zmian, o których dyskutujemy. Wydaje mi się, że ciekawe i potrzebne. Drugi rodzaj zmian, tutaj nie miałem takiej potrzeby zgłoszonej przez rynek, ale ja się o to zapytuję. Mianowicie w procedurze poniżej progu unijnego dopytuję się, czy potrzebujecie Państwo tych podpisów elektronicznych. I bo my jako urząd i platforma nasza e-zamówienia, a myślę, że też i platformy komercyjne są gotowe do tego, że po prostu uwierzytelniamy się poprzez zalogowanie do systemu i jako zalogowana osoba w systemie składam tą ofertę. Wydaje mi się, że w zamówieniach poniżej progu unijnego, no, po pierwsze nie mamy obowiązku formalnego, żeby to był podpis kwalifikowany, tak? Nie mamy, żeby to był podpis zaufany i tak dalej, i tak dalej. W naszym życiu codziennym już te transakcje też przecież w ten sposób prowadzimy, że się uwierzytelniamy na stronie danego dostawcy usługi i po prostu tak funkcjonujemy. A druga rzecz, jak spojrzymy sobie też przez pryzmat tych zamówień poniżej progu, bo kiedyś mówiono tak, a ja muszę mieć pewność, że ten wykonawca mi podpisze tą ofertę, tak? Ale poniżej progu my i tak nie żądamy, poniżej progu unijnego nie żądamy wadium w zasadzie. Skoro nie żądamy wadium, to nawet jak on mi podpisze podpisem kwalifikowanym i jeszcze jakimś innym, to i tak może nie podpisać umowy i tak może zrezygnować. Dopóki nie mam wadium, to tak naprawdę nic wykonawcy nie trzyma, tak? Więc może nie ma co formalizować, po prostu poprzestać na takich uwierzytelnieniach. I tutaj też to się spotkało z pozytywnym podejściem ze strony rynku, w szczególności z wykonawców. Oni nie twierdzą, że to jest jakiś duży bloker dzisiaj podpis elektroniczny, tak? Ale po prostu będzie szybciej, łatwiej, tak twierdzą. Więc to jest postulat, nad którym się zastanawiamy, który zaproponowaliśmy i widzimy, że się spotyka z takim dobrym podejściem. Kolejny postulat, który pada, i to jest taki częsty postulat z rynku, to jest uelastycznienie drugiego wariantu w trybie podstawowym, żeby troszeczkę większą skalę można było zastosować tych negocjacji, żeby one nie były takie sformalizowane i tak dalej, i tak dalej. Więc nad tym się zastanowimy. Tutaj Państwu powiem, że mamy tutaj różne pomysły. Sprawdzimy je jeszcze z różnych stron, tak jak powiedziałem, dokonamy tej oceny 360 i będziemy wiedzieli. Kolejny problem to jest problem waloryzacji, który Państwo zgłaszacie, to znaczy kwestia zrezygnowania z tej waloryzacji. W szczególności dotyczy to tych umów, gdzie już ta waloryzacja jest i tak z automatu zaszyta, przykładowo na dostawy energii.
Na dostawy właśnie tych paliw. No tam te ceny i tak są dowiązane do aktualnych różnych wskaźników, więc no, tak naprawdę dwa razy waloryzujemy, sztucznie waloryzujemy to wynagrodzenie wykonawcy i tutaj z tym postulatem też jako organ się zgadzam. Inny postulat w zakresie waloryzacji to jest wprowadzenie automatycznej waloryzacji. Żeby nie było tak, że to zamawiający rozpisuje w każdym zamówieniu, jak ta waloryzacja ma wyglądać, tylko żeby była po prostu automatyczna waloryzacja i tutaj te postulaty idą, żeby to było wskaźnik inflacji każdorazowo. Więc to jest taki postulat. Kolejny postulat jest taki, żeby zrezygnować z tego okresu kontraktowego, że jeżeli kontrakt jest tam dłuższy niż 6 miesięcy, to musimy robić tą waloryzację. Zamawiający musi robić. Żeby zrezygnować z tej daty 6 miesięcy, ewentualnie wrócić do tego, co było 12 miesięcy, ponieważ już te okoliczności się troszeczkę zmieniły i to była taka interwencja na potrzeby chwili, więc taki jest postulat od zamawiających. Nie wiem, czy Państwa pogląd jest taki sam, ale to jest postulat, który jest zgłaszany. Inny postulat, który jest zgłaszany, to jest certyfikacja platform elektronicznych, czyli te platformy, które Państwo stosujecie na co dzień, a nie są na przykład platformą e-zamówień, żeby je w jakiś sposób certyfikować, żeby mieć pewność, że te dane one gdzieś tam nie są schowane, że ktoś nie ma do nich podglądu od tyłu, ewentualnie żeby tutaj urząd był taką zaufaną stroną trzecią, czyli żebyśmy my otrzymywali wszystkie te hasze, jak się coś dzieje, to żeby można było sprawdzić, czy rzeczywiście ktoś w tych ofertach od tyłu nie grzebał. Nie mam zdania. Jako organ w tym zakresie nie mam zdania. Jeżeli Państwo będziecie uważali, że tak trzeba, to ok, jeżeli nie, to nie. Certyfikować platform raczej bym nie chciał, bo to dla kilku platform w Polsce cały proces certyfikacji ruszać, no to trochę sytuacja myślę, że bez sensu, a druga też kosztowna dla wszystkich, więc myślę, że chyba nie ma potrzeby. Krajowa Izba Odwoławcza, tutaj w zakresie Krajowej Izby Odwoławczej ciekawy postulat zwiększenia opłat za odwołanie. Ja przypomnę, że te opłaty są już od wielu lat, prawda? Nawet w poprzednim stanie one takiej samej były kwocie, zmniejszyliśmy tylko o 2/5 opłaty do sądu od skarg. Natomiast postulat jeden, który pada, to ze strony właśnie zamawiających, żeby zwiększyć te opłaty. Ze strony wykonawców pada postulat do zamawiających, żeby wprowadzić obowiązek odpowiedzi na odwołanie. Czyli dzisiaj nie ma obowiązku, może być, ale tu jest postulat, który pada od strony wykonawczej, żeby była obowiązkowo odpowiedź. I postulat, który ja już tam zgłaszam od jakiegoś czasu, to znaczy, żeby wprowadzić elektroniczne rozprawy, tak? Czyli żebyśmy też albo fakultatywnie, albo obligatoryjnie, ale żebyśmy się z tym zagadnieniem zmierzyli. O tym zagadnieniu też powiem w drugiej części dotyczącej planów na informatyzowanie.
Kwestia tutaj kolejna to była przed chwilą dyskusja też o umowie ramowej, tutaj była wskazana i był. Więc tutaj postulat w zakresie umów ramowych pada taki, żeby w zakresie robót budowlanych uelastycznić, no bo wiadomo, że przy robocie budowlanej ciężko jest mieć od razu cały OPZ i jeszcze przewidywać, co może być objęte, jakie zagadnienia mogą być objęte umową ramową, więc tutaj jest taki postulat, żeby troszeczkę uelastycznić wymagania od zamawiającego w momencie ustanawiania tej umowy ramowej, żeby to troszeczkę luźniej można było ten opis przedmiotu zamówienia formułować. Następnie jest szereg postulatów, które są zgłaszane do artykułu 108 i 109 ustawy, a więc do przesłanek wykluczenia i w szczególności one po prostu dotyczą tej kwestii nierzetelności dotychczasowego wykonawcy, tak? Jak powinniśmy to udowadniać i tu są kwestie, poglądy są różne, ale generalnie niektórzy chcą bardziej zaostrzenia, inni chcą troszeczkę zliberalizowania, ale tutaj jest kilka poglądów w zakresie właśnie tego artykułu 108, 109. Są poglądy dotyczące wykluczania z powodu zalegania w opłatach, no to żeby jakieś kwoty wprowadzić, od jakich kwot, prawda, i tak dalej. Więc tu są tego typu postulaty. W dyskusji tutaj była mowa też o wykluczeniach i też jest ciekawy postulat w zakresie self-cleaningu, żeby self-cleaning był troszeczkę bardziej elastyczny niż jest dzisiaj napisany, a więc żeby również dopuszczać możliwość wykazania tej poprawy wykonawcy, ale w inny sposób, czy według innych reguł niż to jest napisane w ustawie. Czyli żeby wykonawca nie musiał tylko wykazywać w szczególności tych literalnie 5 punktów, które tam są sformułowane, ale żeby mógł się wykazać każdym innym, albo żeby mógł, jeżeli któregoś z nich nie spełnia, mógł pokazać, że spełnia coś innego. Więc to myślę też jest ciekawy postulat, nad którym będziemy się zastanawiać i pewnie będziemy go pogłębiać w dalszych dyskusjach. Otwarty katalog klauzul abuzywnych, czyli coś, co było w pierwszej wersji, później w finalnym procesie legislacyjnym zostało zmienione. Tam są teraz 4 przesłanki, katalog zamknięty, powrót do otwartego katalogu. Wprowadzenie ustawowego limitu odpowiedzialności odszkodowawczej i kar umownych. To w czasie nowelizacji, w trakcie vacatio legis mieliśmy taki projekt, żeby tam był ustalony limit odpowiedzialności na 20%. No, padło to w konsultacjach, ale teraz jakby ten pomysł wraca. No i bardzo ciekawy pomysł, wyłączenie zamówień in-house, tak? Czyli po prostu to, co dzisiaj mamy, zamówienia in-house, możemy nie stosować nie stosować przepisów ustawy w ten sposób, że po prostu mamy zamówienie z wolnej ręki, tak? Jest ono poddane pewnej procedurze transparentności, musimy je pokazać, wykazać, że rzeczywiście ono ma ten test in-house'u. Tak, tutaj jest postulat, żeby w ogóle wyłączyć ze stosowania prawa zamówień publicznych, żeby nie trzeba było poddawać żadnej, żadnej, żadnej kontroli. No jak się Państwo domyślacie, jest to postulat zamawiających, tak? Więc pewnie bliski Państwu. Jeżeli chodzi o drugie zagadnienie, które chciałem dzisiaj przybliżyć, to jest zagadnienie związane z informatyzacją. W mojej ocenie informatyzacja się zadziała i z informatyzacją już odwrotu nie ma, tak? Myślę, że bardzo dużym takim katalizatorem to była pandemia, która wszystkim nam pomogła się z tym zagadnieniem zmierzyć i zbliżyć. I teraz co planujemy w tym zakresie? Otóż poza tymi działaniami, które do tej pory były prowadzone, czyli tam jeszcze utrzymujemy mini portal dla jakichś historycznych rzeczy, mamy tą platformę zamówień, tak jak Państwu wspomniałem, dzisiaj robimy migrację i zmienimy dostawcę usługi, plus ten dostawca ma wpisane pewne zmiany, pewne ułatwienia, no coś, co po 2 latach funkcjonowania platformy nam wychodzi, więc nie mogliśmy się dogadać z poprzednim wykonawcą, ale nowy nam to wszystko wdroży, po to, żebyście Państwo jeszcze bardziej intuicyjnie mogli się poruszać na tej platformie, żeby więcej informacji się tworzyło automatycznie. Więc pewnie takie proste ułatwienia one na platformie wystąpią. Po drugie, no w tym roku 24 będziemy chcieli, żeby otworzyć e-sendera w zakresie ogłoszeń unijnych, więc tutaj mamy go wpisanego w umowę z wykonawcą, on będzie go budował. No kwestia pół roku albo 3 kwartałów, bo po prostu tu do końca nie mogę tego procesu zdefiniować, ile on zajmie, bo jednak od TEDA zależy, jak ten proces będzie przebiegał po stronie unijnej, ale to jest kwestia pół roku do 9 miesięcy. Jak Państwu wspomniałem, zaczynamy pilotaż w zakresie odwołań przed Krajową Izbą Odwoławczą, w zakresie elektronicznego protokołu. Na wszystkie sale są przygotowane. Na razie idea jest taka, że od poniedziałku jedna sprawa dziennie niech rusza, po to, żeby każdy z członków już przeżył na żywo. Oczywiście testy już wszystkie poprzerabialiśmy, testowe sprawy, już były sprawy łączone, spadające, przystąpienia, więc oni to już wszystko mają przetrenowane, ale wiadomo, że trzeba to przetrenować w takim boju. Z góry Państwa przepraszam za pewne utrudnienia na pierwszych rozprawach, no bo musi tak być, bo ktoś będzie się zatrzymywał, ktoś za późno włączy nagrywanie i tak dalej, więc za to Państwa przepraszam, ale myślę, że w miarę upływu czasu będzie to z satysfakcją dla Państwa wszystkich, bo będziecie mieli nagranie, będziecie widzieli, będzie 100% pewności, że dany członek Krajowej Izby zachowuje się odpowiednio i tak dalej, i tak dalej, bo z takimi zarzutami również się spotykaliśmy w praktyce tych kilku lat. Więc to jest zagadnienie, które rusza i w planach mam, jeżeli oczywiście nic nic bardzo trudnego się nie wydarzy w pilotażu, to w planach mam, żeby od 1 stycznia już wszystkie rozprawy były w tym elektronicznym protokole. I drodzy Państwo, tak jak wspomniałem, jesteśmy też już przygotowani technicznie do tych rozpraw elektronicznych. Bo jak przygotowywaliśmy się do tego protokołu, to też wszystkie sprawy przygotowaliśmy do tego, żeby można było w elektronice je prowadzić. Natomiast no tutaj będzie to wymagało interwencji ustawowej, będzie wymagało też odpowiedniego vacatio legis, więc jeżeli będzie decyzja taka, że zmieniamy tą ustawę, która jest i te postulaty, które zostały zgłoszone, one rzeczywiście znajdą tutaj uzasadnienie, żeby je wprowadzić, to na pewno będziemy dążyli do tego, żeby tą możliwość elektronicznego prowadzenia rozpraw też Państwu zapewnić. Prawdopodobnie będzie to hybrydowo, czyli część rozpraw będzie stacjonarnie, część rozpraw będzie elektronicznie, będą przesłanki i ewentualnie decyzja przewodniczącego bądź decyzja prezesa Krajowej Izby Odwoławczej, czy dana rozprawa będzie w takiej czy w innej formule. I to jest z tych zadań, które planujemy na najbliższy rok, natomiast ja długofalowo planuję cały czas i tutaj dużo, dużo zadań podejmujemy w tym kierunku rozwój BIM-u, tak? Building Information Modeling, czasem już się teraz bierze Building Information Management. Uważam, że to jest zagadnienie, które jest przed nami. Wcześniej czy później się z nim zderzymy. Jest to świetne narzędzie zarządcze. Oczywiście, tak jak tutaj była mowa, ciężko nam stosować jakieś tryby niekonkurencyjne, bo nie jesteśmy do nich przyzwyczajeni, nie czujemy ich potrzeby i tak dalej. Tak samo BIM na ten moment, on nie ma takiego dla nas na pewno takiej wartości, a wymaga od nas dużo pracy na etapie przygotowania. Natomiast on pomaga nam w realizacji inwestycji i pomaga nam w czasie utrzymania inwestycji. To są te koszty, które oszczędzamy na drugim i trzecim etapie i myślę, że w miarę upływu czasu będziemy dojrzewać. W innych krajach wdrażanie BIM jest dużo bardziej zaawansowane. Widać już te oszczędności, które dla tych krajów spływają. Ja też jak pracowałem poza publikiem, jak miałem własną firmę, to też pracowałem w BIM-ie dla klientów w Anglii, czyli moi pracownicy w Warszawie i w Krakowie pracowali na inwestycjach, które były projektowane w Londynie. Jeden highway, jedna railway station, więc wszystko to widać, bardzo dobre narzędzie zarządcze i później bardzo dobre narzędzie do prowadzenia i większość krajów unijnych jest już dosyć zaawansowana we wdrożeniu. Te wdrożenia idą etapami, zaczynają, w różnych krajach jest różnie, ale zasada generalnie taka, że zaczynają od najdroższych zamówień, od zamówień centralnych, albo zaczynają od najdroższych zamówień w poszczególnych branżach, czyli na przykład branża drogowa, branża kolejowa, to są dwaj tacy apostołowie zmiany w tym zakresie. Natomiast przykładowo Portugalia, i tym byłem bardzo zdziwiony, ale to chyba wynika z jej geopolitycznej lokalizacji. Na przykład w Portugalii BIM jest bardzo rozwinięty, jeżeli chodzi o budowę infrastruktury morskiej, czyli wszystkie porty idą w BIM-ie, a w Polsce, drodzy Państwo, też teraz przebudowa 3 portów naszych, też prezesi i management tych portów podjął decyzję, że będą właśnie przebudować, wykorzystując BIM, po to, że na przyszłość będą duże oszczędności. Więc myślę, że to jest takie zagadnienie horyzontalne, które przed nami, ale też na pewno w ciągu najbliższych 3-5 lat przekuje się na już rozwiązania systemowe, z którymi będziemy musieli się w jakiś sposób zapoznać i wdrożyć. Dziękuję Państwu za możliwość tutaj podzielenia się tymi kilkoma przemyśleniami. Życzę Państwu bardzo owocnego spotkania, fermentu intelektualnego i zachęcam tych, którzy mają problemy z tymi swoimi dotychczasowymi ścieżkami czy standardowymi rozwiązaniami, żeby po prostu korzystali z tych mniej standardowych, chociażby na zasadzie takiej, żeby zobaczyć, jak coś zmienię, jaki to będzie wpływ na całe postępowanie. Dziękuję pięknie.